W studiu Festiwalu Reżyserii Filmowej w Świdnicy wita Państwa Anita Odachowska-Mazurek. Moim gościem jest dzisiaj pan Wojciech Wójcik, szef jurorów tegorocznego festiwalu, e, znany polski reżyser. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panowie artyści z Warszawy, nie chcemy żadnych drak tutaj mieć. Na układy nie ma rady. No na niego nie ma bata.
Tak się go tutaj wszyscy boją?
Laleczko, zaraz ci pokażę.
Panu to trochę za lekko ręka lata, a u nas trzeba uważać.
Nie będę przez paru łobuzów rezygnował z roboty.
Może ty się po prostu boisz?
Dorota Kamińska, Edward Żentara, Zbigniew Buczkowski. W filmie Wojciecha Wójcika Karate po polsku.
Karate po polsku. Film, na który swego czasu ustawiały się kolejki, żeby go obejrzeć. Z wielu powodów, tak? Ale film dosyć brutalny, szczególnie jak mówimy o latach osiemdziesiątych. Po tym filmie powiedział pan, że ja sobie tutaj pomogę cytatem, o sportowcach typu karatecy, bokserzy i tak dalej, że kiedy znajdą się w sytuacji podobnej do przedstawionej w filmie, to w sposób najbrutalniejszy, najbardziej bezwzględny wykorzystają swoje umiejętności, zapominając o filozofii, o tym, czemu sport walki powinien służyć. Naprawdę pan tak sądzi dzisiaj też po tylu latach?
Tak, tak sądzę i myślę, że mimo że o dwadzieścia lat młodszy byłem i można mi zarzucić, że w jakiś sposób stronniczość, czy że doznałem od kogoś takiego czegoś złego i tak dalej, takie podejrzenia mogły być, prawda?
No mogły.
A w istocie tak nie było. Ja po prostu opierałem się li tylko na faktach. To znaczy, wie pani, jak każdej rzeczy nie wolno uogólniać, ale na przykład naszego kolega aktora, bardzo znanego aktora, bardzo lubianego przez młodzież aktora, nie, nie podam nazwiska.
Poda pan nazwisko? A domyślimy się?
On gra w wielu serialach, ma bardzo charakterystyczną twarz, w dodatku męż, męską, nie z tych takich zawód przystojny, tylko po prostu prawdziwy mężczyzna. Właśnie taki, taki człowiek, który jest utytułowany, z, z, z właśnie <clears throat> uprawiający tak zwane sporty walki, no po prostu chciał pewnie go nie zabić, ale ciężko pobić na, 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 na jezdni w momencie, kiedy uderzył swoim samochodem w jego tył. Jak wiadomo, w mieście kto uderza, to jest winien, więc ten chciał Żeby przyjechała policja i wtedy go spotkało coś takiego, o czym on wspomina ze zgrozą, bo cudem uniknął, że tak powiem, być może nawet kalectwa, bo tak, taka dysproporcja i siły, i możliwości tego człowieka były. Także to nie jest gołosłowne, proszę mi wierzyć.
Czy pan w swoich filmach, a chciałabym przypomnieć, bo rozmawiamy dla młodych widzów, że to są między innymi seriale takie jak Ekstradycja, e, Sfora, czyli seriale, no umówmy się, brutalne. Kręci się wokół tych wątków, tak? Brutalizacji e, stosunków międzyludzkich. E, czy to jest coś, co pana fascynuje? Bo jak się patrzy na pana filmografię, no to, to, to jest głównie sensacja, tak? Tak się o panu mówi, że to jest.
Tak, ale wie pani, to jest, uważam, no, duże uproszczenie, mówiąc, że to są filmy brutalne. Życie jest brutalne, a w momencie, kiedy się uprawia sensację, to ta e, jak gdyby brutalność jest no, bardzo jaskrawie u, u, uzewnętrzniona i w tym sensie e, skłonny jestem się zgodzić, wie pani, ale e, gdyby to były tylko filmy o brutalności, to myślę, że nie miałyby takiej oglądalności.
No, zgadzam się, że to jest uproszczenie, ale, ale y, ja powiem panu, dlaczego ja o to pytam.
A,
Pytam dlatego, że w dwa tysiące dziewiątym roku byłam w szoku. Wojciech Wójcik, reżyser filmów sensacyjnych, zrobił komedię romantyczną Randka w ciemno.
Bateria naładowana?
I dwie zapasowe w aucie.
Chcę mieć zakochaną parę, czyli generalnie jakiś pieprzony kicz. Chwytasz?
Wlot.
Nie bądź kurwa taki dowcipny.
Masz bardzo fajny tyłeczek.
mhm.
I się przez chwilę zaczęłam zastanawiać, czy to jest y, takie poszukiwanie czegoś, co się sprzeda, tak? Bo nagle po tych wszystkich filmach y, pojawia się komedia romantyczna. No ale doszłam do wniosku, że nie, bo wszystkie inne filmy, które wcześniej pan robił, też były filmami, które się sprzedawały, miały wielką oglądalność. To co się nagle stało, że reżyser od filmów akcji zrobił komedię romantyczną?
To bardzo proste, wie pani, bo e, e, takie nowe wyzwanie, taka zmiana gatunku i takie właśnie, że wszyscy mówią, on umie tylko zrobić filmy łubu-dubu i tak dalej, i tak dalej. E, ja mam prosty test na to. Ja bardzo bym chciał, żeby ci wszyscy, którzy e, no, tak uważają się za markowych reżyserów, sięgnęli po komedię romantyczną i próbowali ją nakręcić.
Nie jest łatwo.
I połowa z nich, zapewniam panią, legnie, bo stara zasada jest taka, że kto umie zrobić film sensacyjny, kto umie zrobić film policyjny, kto umie zrobić thriller, ten potrafi zrobić wszystko. Odwrotnie No może być różnie.
Pieniądze szczęścia nie dają. Szczęście to władza.
Twoje miasto.
Czy jesteście panowie pewni, że Halski nie może zostać w policji?
Wykluczone.
Wiem, że ktoś na samej górze kręci tą całą aferą.
Mamy dla pana dwa miliony dolarów w gotówce.
Marek Kondrat w najpopularniejszym polskim serialu lat dziewięćdziesiątych.
Ktoś naprawdę chciał nas posłać do nieba.
Czy w dobie dzisiejszych afer w przeróżnych dziedzinach polskiego życia publicznego pan jako twórca znakomitego serialu Ekstradycja nie myśli o tym czasami, żeby wrócić do tego tematu i wpuścić go we współczesne realia?
Proszę pani, myślę bardzo często i myślę, jak czytam gazety, linia fabularna jak gdyby powstaje, powstaje sama. Jak wie pani, aktorów świetnych nie brakuje. Brakuje tylko siły sprawczej pod tytułem e, e, powszechnie znanym pod tytułem pieniądze.
Pieniądz?
Tak. Dlatego, że pieniądze w tej chwili to jest nowy Bożek, któremu się wszyscy kłaniają. I przeświadczenie wszystkich, wszystkich jest e, takie, na przykład w publicznej telewizji, że oni by chcieli mieć ciasteczko i zjeść ciasteczko.
I to jest takie koło zamknięte, tak?
I to jest koło zamknięte, bo oni by chcieli, żeby chcieli, bo nie wiem, być może, wie pani, a, e, każdy by chciał film, tylko żeby on kosztował pięć złotych.
Bo to też rodzi różnego rodzaju afery.
A jak wiadomo, żeby robić jak najtaniej i jak najbardziej się starać, a mistrzem jest ten ukrywania budżetu, czyli za budżet C, czyli mały, potrafię zrobić film, który wygląda na budżet B, czyli większy. A jak mam budżet A, to tak jakbym w ogóle nie miał budżetu, tylko miał nieograniczone możliwości. Ale yy, nie można zrobić, nie mając pieniędzy, nie mając możliwości zrealizowania się. To yy, nie dlatego, wie pani, tyle czterdzieści lat przestałem na planie i nauczyłem się tego, żeby teraz jak gdyby to rozmydlić i robić żenujące amator, na amatorskim poziomie filmy, tak jak moi koledzy się niektórzy nie potrafią zawahać i, i właśnie to robią. Nie wolno, po prostu nie wolno i już.
Jest pan pierwszy raz w Świdnicy, pierwszy raz, jak się domyślam, bo jest to jedyny taki festiwal, pierwszy raz na festiwalu reżyserii filmowej. W takim razie sam festiwal odbywa się w małej miejscowości. Miał pan okazję troszeczkę Świdnicy zobaczyć, myślę, przez, przez te dwa ostatnie dni, odkąd Festiwal się y, rozpoczął.
Proszę pani, małe miasto to jest żadne kryterium, czy festiwal jest dobry, czy jest festiwal zły.
A nasi ludzie tak myślą.
No to, to świdniczanie niech jadą do innych miast małych, w których zobaczą źle, fatalnie zorganizowane imprezy, głupie, beznadziejne, żeby przyjechać, uklęknąć i powiedzieć: Panie Boże, dziękuję, że mieszkam w Świdnicy.
Świdniczanie tak właśnie myślą. Ja rozumiem, że panu się Świdnica podoba.
Mi się nie podoba, wie pani, mury wszędzie są podobne.
Mhm.
Te mury w tym mieście są wyjątkowo urocze. I jak gdyby, mówiąc, jak Napoleon do swoich żołnierzy, żołnierze, historia patrzy na was. Tak można powiedzieć o Świdnicy, ale miasto tworzą ludzie. I zawsze tak było i zawsze tak będzie. I tu jest wyjątkowo, wyczuwa się aurę, e, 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 wie pani, coraz rzadziej spotykanej życzliwości, zrozumienia i chęci wzięcia w udział w czymś, co jak gdyby no już traci na popularności, bo młodzież siedzi, patrzy w te swoje e, ekraniki, słucha fatalnego dźwięku, e, słucha w samotności, aura kina zaczyna być dla nich obca i, i, i przestają rozumieć to, że się film ogląda wspólnie, że jakość dźwięku no, robi, robi kolosalne wrażenie.
Obrazu też.
Tak, obrazu, obrazu też. Wie pani, zawsze mi się, zawsze mi się przypomina, jak pojechałem jeszcze jako asystent do Londynu na zdjęcia i na Tottenham Court e, poszliśmy do kina, żeby obejrzeć Gwiezdne Wojny. Wtedy jeszcze się nie śniło, że w Polsce puszczą Gwiezdne Wojny i w dodatku to było kino z prawdziwym Dolby Stereo. I myśmy usiedli w, na, na najdroższym, na najdroższych miejscach usiedliśmy i w momencie, kiedy zza pleców nam przeleciał nad głowami gwiazdolot, to mało nie pospadaliśmy z wrażenia z krzeseł.
Nie wiedzieliście, gdzie jesteście.
A teraz, nie wiem, przez tą jak gdyby wszechdostępność tego wszystkiego, to jest taki przesyt, młodzież jest znudzona, jak gdyby tego wszystkiego nie zauważa. Nie podoba mi się to.
Jak pan myśli, jaka jest różnica między oglądaniem filmu w kinie, a oglądaniem filmu na komórce na przykład? Bo tak też oglądają film.
No to jest mniej więcej taka różnica, proszę pani, że się można na, na pustyni napić zimnej wody ze studni, to jest oglądanie na ekranie, a można się napić z butelki, którą się wyjęło z kieszeni, ciepłych pomyj. No i to jest taka różnica. Teoretycznie obie gaszą pragnienie, tylko że jakość ugaszenia tego pragnienia jest zupełnie inna.
Świetne porównanie. Ale chciałam jeszcze do, do jednej rzeczy wrócić. Kiedy zamieściliśmy nasze pierwsze materiały z naszego studia festiwalowego na portalach naszych, to się zaczęło takie malkontentstwo, które jest bardzo częste w internecie, że przyjeżdżają lansować się, że właściwie to jest impreza tylko dla określonej małej grupy ludzi. Tak pan sądzi, będąc tutaj na tym naszym festiwalu?
No ale że, że kto niby przyjeżdża się wylansować?
Artyści, e, aktorzy, pan.
No ja bardzo przepraszam, ja jestem, dosta- ja jestem dostarcza- wystarczająco wylansowany i bez udziału w tym festiwalu.
<laughs> Jak
Proszę mi wierzyć i raczej to polega na tym, że może ja dolansowuję ten festiwal niż festiwal mnie. A malkontentstwo to, wie pani, to jest nasza narodowa cecha. Bo Polak nienawidzi, jak się innemu Polakowi coś uda. I te wszystkie złe głosy o tym festiwalu to są tych, którzy mówią, jak to jest możliwe, myśmy też próbowali i klapa. A tutaj oni z niczego stworzyli imperium. Polskę się poznaje przez właśnie nie pryzmat Warszawy, tylko Polskę się można poznać przez pryzmat właśnie, bo Polska to jest pięć procent. Ja nie jestem w stanie zrozumieć, że koniecznie to jest raczej Warszawa pięć procent, że to jest taki smutek ekonomiczny, bo my nie mamy pieniędzy, dlatego kręcimy w Warszawie.
Warszawa to jest pięć procent.
Bo podróże kosztują, prawda? Bo pani sama rozumie, że jeżeli ja chcę przyjechać z ekipą i nakręcić film w Świdnicy, to ja muszę zapłacić za ich transport, za, za ich mieszkanie, za ich wyżywienie i tak dalej. Te wszystkie koszta mi w Warszawie, że tak powiem, odpadają. Wygodnictwo, a wśród dziesięciu miast, które urządzają tego typu festiwale, może są dwa, w których jest podobna atmosfera. A siedem to jest tak właściwie wszyscy wzruszają ramionami, po co to, po co to wymyślać? <clears throat> Nie ma pani nawet życzliwości na przykład dyrektorów tych ośrodków kultury. Oni mówią, Boże kochany, to się trzeba będzie napracować. Ta cho- ta...
Ale my teraz mówimy o małych miastach, festiwalach w małych miastach.
Cały czas, cały czas. Przyjedzie znowu ta hołota, mówi, będzie się trzeba, będą mieli to, będą potrzebowali, nie ma ciepłej wody w hotelu, zimna woda za daleko, niedobre śniadanie, tamto dziesiąte. Nie chce im się, bo jest wesoła, miła posadka, strukturalne bezrobocie, które im nie grozi. Oni mają swoje, nie mogę użyć, bo mówię dla młodzieży, siedzą w tych stołkach, puszczają te bąki.
To po co im ten festiwal?
I to po co im jeszcze ten festiwal?
No właśnie.
A tu jest jakiś szaleniec, który stratowali mu wczoraj cały ten, ten jego ośrodek. On mówi fantastycznie, przyjdzie pani, posprząta, pozamiata, bo po to ten ośrodek jest, żeby żył, żeby funkcjonował, żeby był drive, a nie po to, żeby e, taka umieralnia, na prowincji żyjemy, Boże, jakby się chciało. Tych wszystkich niezadowolonych niech pani wyśle do Warszawy. Niech pani wyśle, zabierze im obywatelstwo Świdnicy, niech sobie pomieszkają w Warszawie, wrócą na kolana. Zobaczy pani.
Bardzo panu dziękuję.
Ja również dziękuję bardzo. Pozdrawiam państwa wszystkich.